Dziękuję pani redaktor za to pytanie. Wyjaśniałem w czasie swojego wystąpienia, na czym polega moje weto. Ja apeluję do tego, abyśmy spuścili psy z łańcuchów. Moje rozwiązania pójdą w kierunku uwzględnienia realnych możliwości państwa polskiego i też wykonalności tego prawa, więc z całą pewnością musimy zrezygnować z nierealnych nawet 20-metrowych kojców i spuścić, drodzy Państwo, psy z łańcuchów, ale także w odpowiedzialności za wykonalność tego prawa. Taki projekt ustawy trafia do polskiego Sejmu. Wierzę głęboko, apeluję do wszystkich klubów parlamentarnych w polskim Sejmie, aby poprzeć tą ustawę. Mamy wspólny cel, ale urealnijmy te rozwiązania. Pomóżmy zwierzętom, ale uwzględnijmy także realność wykonalności tego prawa i interes polskich rolników. Jeszcze chcę raz podkreślić, pani redaktor, skoro pani o to pyta, nie możemy też propozycjami prawnymi dyskryminować mieszkańców wsi, tworzyć takiego poczucia społecznego, że mieszkańcy wsi nie dbają o swoje czworonogi. Jak mówiłem na filmiku, to powtórzę, skoro pani redaktor pyta, i na wsiach, i w miastach niestety zdarzają się źli ludzie, którzy nie potrafią dbać o swoje zwierzęta, co mnie jako właściciela bardzo słodkiego psa także przeraża i właściciela wielu psów. Natomiast nie możemy tego kategoryzować kwestią mieszkania na wsi czy kwestią mieszkania w mieście.